Technologia celu. Podstawy transurfingu. Warsztaty online. Zajęcia praktyczne. Nieograniczony dostęp do materiałów po zakończeniu kursu. Indywidualna konsultacja w ramach zajęć. Cena 367 zł. Zapraszam. Dlaczego tak często nie otrzymujemy tego, czego chcemy? Dlaczego wielu z pozoru spełnionych ludzi odczuwa brak satysfakcji z życia? Większość ludzi przez całe życie zmierza do cudzych celów albo przez lata bezskutecznie poszukuje swoich. Twój prawdziwy cel to podstawa szczęśliwego życia. To coś, co każdy twój dzień uczyni świętem i podaruje ci radość, inspirację i napełni cię energią. To coś, co da ci możliwość rozwinięcia wszystkich talentów i samorealizacji. Jednak podczas poszukiwania celów wciąż pojawiają się pytania. Jak ustalić swój prawdziwy cel? Jak zrozumieć, co jest moje? Jak odróżnić własny cel od cudzego, narzuconego przez system? Jak lepiej poznać siebie i nauczyć się słuchać głosu własnej duszy? Co to znaczy prawdziwy cel? Kiedy mówimy o prawdziwych celach, mamy na myśli nie tylko powołanie. Cele mogą znajdować się w różnych dziedzinach, w relacjach, stylu życia, spełnieniu zawodowym, sporcie, zdrowiu i twórczości. Sięgnij po wszystkie odpowiedzi, a także naucz się krok po kroku, jak szukać i sięgać po swoje prawdziwe cele. Niekiedy ludzie przeżywają połowę życia, nieraz więcej, i w jakimś momencie nagle przestają rozumieć, po co pokonali tę drogę, jaki jest sens i co dalej. W zasadzie wszystko jest w porządku. Masz wykształcenie, niekiedy dość solidne, masz zawód, szanowane stanowisko, dorosłe dzieci, lecz dusza jest nieusatysfakcjonowana. Lekarstwem na apatię, niespełnienie, depresję jest prawdziwy, inspirujący cel. Nigdy nie jest za późno na poszukiwanie prawdziwego celu, a zmierzanie do niego napełnia życie nowym sensem w każdym wieku. Czy warto szukać celu? Wielu ludzi się nad tym nie zastanawia. Po prostu żyją i tyle. A dokładniej nie żyją, lecz odsiadują wyrok. Każdy dzień takiego życia podobny jest do poprzedniego. Rutynowa praca, te same twarze, ulice, ściany.
Skąpy zestaw rozrywek, ciągłe troski i obowiązki, a święta wyłącznie w określone i to nie przez ciebie dni. Jednak są ludzie, których życie napełnione jest barwami, jak w karnawale. Ci szczęśliwcy nie mają dni powszednich i w pracy nie pracują. Ich życie to zabawa, a każdy dzień wypełniony jest ferią interesujących zdarzeń, radosnych przeżyć i spotkań. Dlaczego oni żyją tak, a ja inaczej? Dlatego, że ci wybrańcy losu odnaleźli swoją ścieżkę. Kiedy znajdziesz prawdziwy cel, twoje życie ulegnie całkowitej zmianie. Będziesz mieć więcej pieniędzy, przecież pieniądze w transurfingu są atrybutem celu, dodatkiem pojawiającym się na drodze do jego urzeczywistnienia. Poprawisz relacje z najbliższymi, ponieważ zaczniesz budować je w nowym stanie, w stanie radości, szczęścia, natchnienia, spełnienia i harmonii. Zapomnisz o stresach, depresji, apatii i złym samopoczuciu. Twój cel napełni cię energią i siłą oraz witalnością, a ilość problemów w twoim życiu znacznie spadnie. Za to wzrośnie ilość nowych możliwości i perspektyw. Co przeszkadza ci znaleźć prawdziwy cel już teraz? Ustal blokady mentalne i ograniczenia umysłu. Jak odróżnić prawdziwy cel od fałszywego? Ustal różnicę między tym, czego chce twoje prawdziwe ja i tym, co narzuca ci system, społeczeństwo, rodzina. Jak zacząć słyszeć siebie i swoją duszę? Uczestnicz w treningu wizualizacji, slajdu i rozmowy z duszą. Naucz się egzekwować zamiar. Naucz się najskuteczniejszych technik poszukiwania i urzeczywistniania celu. Efekty? Nauczysz się technik, które pomogą ci połączyć się z prawdziwym ja i usłyszeć cichy szept twojej duszy. Opanujesz skuteczne techniki poszukiwania celu. Nauczysz się odróżniać prawdziwy cel od cudzego celu narzuconego z zewnątrz. Uwolnisz się od nieskutecznych scenariuszy z przeszłości. Sformułujesz swój zamiar, nawet jeśli teraz jeszcze nie wiesz, czego chcesz. Uwolnisz się od stereotypów, obaw i starych szablonów. Serdecznie zapraszam na przygodę z transurfingiem. Warsztaty nie służą omawianiu treści zawartych w książkach Wadima Zelanda. Zajmujemy się na nich wyłącznie praktyką i zastosowaniem technik w codziennym życiu oraz podczas osiągania celu. Nawet nie znając dzieł Zelanda, po warsztatach mamy do dyspozycji pełny zestaw narzędzi oraz umiejętność ich zastosowania. Zapraszam. Technologia celu. Podstawy transurfingu. Warsztaty online.
Zajęcia praktyczne. Nieograniczony dostęp do materiałów po zakończeniu kursu. Indywidualna konsultacja w ramach zajęć. Cena 367 zł. Zapraszam.